Oczywiście
Diana ledwo skończyła dziewiętnaście lat, a od ponad dwóch lat jej zainteresowaniem jest drwalstwo. Dziewczyna tak bardzo polubiła obsługę piły motorowej, że postanowiła wystartować w zawodach drwali w Bobrowej.
Chodzę do Technikum Leśnego w Brynku. Moi rodzice już od kilku lat są tutaj sponsorami na Bobrowej. I od kilku lat to było takie moje małe marzenie, żeby wystartować w takich zawodach. No ale że nie miałam już skończonego kursu pilarza, nie miałam ukończone osiemnaście lat, nie mogłam. Ale dopiero jak ledwo skończyłam osiemnaście lat, ukończyłam kurs, od razu zapisałam się na zawody. Tata przywiózł mi drewno, ćwiczyłam po półtorej godziny dziennie, od jakichś dwóch miesięcy już przed zawodami. Trochę to było wyzwanie, ale myślę, że było warto.
W zawodach wzięły udział dwie dziewczyny oraz kilkunastu panów z Polski i zagranicy. W sumie do Bobrowej na dwudzieste Międzynarodowe Zawody Drwali przyjechało pięć drużyn.
Wpisały się w kalendarz nie tylko gminy Rudniki, ale również województwa opolskiego, całej Polski. Występują tutaj nie tylko zawodnicy z Polski, występują również zawodnicy z Francji, Czech, Niemiec, Słowacji. Nazwa miejscowości Bobrowa pochodzi od bobrów, czyli zwierzątek, które są mistrzami w ścinaniu drzew. Wymyślono tak, że tutaj właśnie w Bobrowej zamiast bobrów drwale przy użyciu pił spalinowych będą właśnie rywalizować ze sobą.
A rywalizowali dwa dni, w sobotę i niedzielę. Uczestnicy do zawodów przygotowywali się od kilku miesięcy.
Przygotowuję sobie piły do konkurencji.
I w jaki sposób się te piły przygotowuje?
Znaczy muszę ją wyczyścić cal, calutko, no i taki trening już teraz sobie robię, nie? Trening. Mogę pokazać nawet.
No proszę bardzo.
To była prezentacja jednej z kilku konkurencji, które zawodnicy musieli wykonać w jak najkrótszym czasie.
Wyjeżdżamy na pole zrębowe do lasu i tam zawodnicy podchodzą każdy do swoich drzew. No i jest ścinka. Następna konkurencja jest przerzynka kombinowana kłody. Następna konkurencja jest przerzynka na dokładność. Stosowanie polega na tym, że na żerdzi są nabijane sęki i na czas jest to robione. Jest trzydzieści, bodajże chyba trzydzieści trzy sęki są nabite. No i, to, i później taka jest poza konkurencją jest yy, rzeźbienie. Pilarki zastępują maszyny, nie? Różne harwestery, nie harwestery. No, ale myślę, że to nie, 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 nie zginie ten zawód.
Bo wszystkiego maszyna nie zrobi.
W tej rywalizacji każda sekunda jest cenna. Niezaplanowany ruch może się negatywnie przełożyć na końcowy wynik czasowy.
Wszystko jest trudne, tu się liczy precyzja, szybkość, no i czysta głowa przede wszystkim. Stres jak najbardziej niewskazany. Naprawdę są bezpieczne, tutaj można się przyjrzeć, fajnie widać u kolegów, jak są ubrani, środki B H P sto procent zachowane, super spodnie, bluzy, rękawice, kaski, słuchawki. Wszystko, wszystko musi być, bo sędzia, jeżeli widzi, że zawodnik dany czegoś nie ma, po prostu dostaje punkty karne.
Aby być dobrym drwalem, potrzebny jest odpowiedni sprzęt. To dzięki niemu zawodnicy mogą ulepszać swoje możliwości.
To są pilarki dosyć drogie, mocne i to profesjonalne. No mi się udało akurat do Teamu Stihl wejść, także dostałem tutaj od sponsora po prostu sprzęt, taki pilarkę i trochę jestem do przodu. Ścinka jest najbardziej nieprzewidywalna, bo to wiadomo pogoda, nie wiadomo jak to tam, no, palik to jest czterysta punktów, mam maksymalnie sześćset sześćdziesiąt za całą konkurencję, więc jest bardzo dużo. No, tu się przydaje szczęście po prostu. Pozostałe to trening, trening.
Zawodnicy z Polski podczas zawodów w Bobrowej zbierają punkty do Mistrzostw Polski. Zawody drwali są rozgrywane tylko w trzech miejscach w Polsce, w tym w Bobrowej.